Hubert Goska.
Pod samolot, pod samolot, pod samolot. Bujnięcie i wypadamy.
Dobra. Czyli to, czego się najbardziej boję.
Klepiecie po ramionach. Tego się nie trzeba bać. Klepiecie po ramionach, pokazujesz mi, że jest ok. Asia do nas właśnie doleciała i jej przebijasz piąteczkę.
Okej. Dobra.
Lecimy, bawimy się.
Lecimy.
Uśmiechaj się.
Koniecznie, oczywiście.
To muszą być fajne zdjęcia. Ja się uśmiecham, mam taki sztuczny.
Będą.
Przylepiony, twój ma być naturalny.
Uwaga, uwaga, Emil Lisowski zdał
Jeszcze chwilę poćwiczę i będzie też.
Dobra.
egzamin na świadectwo
Pewnie, że tak.
Cześć, ja jestem
Cześć.
na trzy minus.
Asia.
A ja Asia.
Też Asia.
Tak.
Dwie Asie się spotkają w jednym wspaniały plan.
Dwie Asie.
O, jeszcze pan Seniusz tam.
Ja, ja, ja też tu biorę udział.
A pan jest też Asia?
Dzień dobry. Nie, ale bardzo lubię to imię.
Chwilowo, chwilowo.
<laughs> To jest najlepsze. Asiu, powiedz mi, co ty tutaj robisz?
Ja spełniam właśnie dzisiaj swoje marzenie.
A jakie to marzenie?
Jedno z wielu, żeby skoczyć ze spadochronem, także mam nadzieję, że to będzie niezapomniane przeżycie.
Mhm. To jest jakaś okazja?
To jest prezent urodzinowy od mojego chłopaka Marcina, także pomaga mi spełniać marzenie.
O, jest to najlepszy z chłopaków po prostu. I cudem.
Dokładnie tak, nie ma lepszego.
Nie ma lepszego, idealny. Dobrze, Asiu, ja też będę w samolocie.
Super.
Potem będę z tobą skakać, a potem będę przy lądowaniu, także będę ci towarzyszyła w tych trzech fajnych momentach.
Najfajniejsze.
Najfajniejszych, to cudowna wiadomość, więc będziemy razem. Dzięki i do zobaczenia w samolocie.
Do zobaczenia.
Asia?
Nie zagaduj. Asia pozuje.
No, jaka ładna to nasza Asia.
Ja mam tu samych fotografów, szwagier tam, tu. Ekstra.
Pani Saniu, nie wchodź. To, to robisz cały czas, o Boże.
Siadajcie, siadajcie.
Dziewczyny, siadajcie.
I wish I was a fisherman, tumbling up the sea, far away from dry land and a bit of memories, casting out my sweet life with abandonment and love. The ceilings bearing down on me, set the starry skies above with the light of my head, with you in my arms.
Whoa. I wish I was the brakeman on a hurtling fever train, crashing headlong into the heartland, just like a cannon in the rain. The beating of sleepers, yeah, the burning of the coal. Watching towns that flash by me on a night that's full of.
So come inside and bring me the key. I can't find a way to be free with you. Forever a moment in time, I'm coming to move inside.
Touching and feeling, wanting and sharing, loving together. Hold me close. Can you feel it now? Walking and running, trusting and knowing, embracing you slowly. Talk to me. Can you feel it now? Can you feel it now? Love tonight. Can you feel it now? Can you feel it now? In eternity. Can you feel that now? Can you feel that emotion of love? Can you feel that eternal feeling of joy? Can you feel that strength and knowing?
Uuu!
Can you feel that now?
Nasza ci ona, nasza! Yeah. Dobrze! Chyba zadowolona.
Można wstawać.
Nudziła się trochę.
I w kwiatki.
Idealnie. Okej, okej, to zdjęcie jeszcze, to... Pięknie, dzięki, dzięki cudownie.
Really too late to call, so we wait for morning to wake you is all we got. But to know me as hardly golden is to know me all wrong they were. At every occasion I'll be ready for the funeral. At every occasion once more, it's called the funeral. At every occasion, though, I'm ready for the funeral. At every occasion, oh, one billion day funeral. I'm coming up only to show you down for, and coming up only to show you wrong. To the outside, the dead leaves, they are alive. For they die and have trees to hang their fall.